Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. To jest dom. Żółty dom z czerwonym dachem i niebieskim kominem. W tym domu mieszka miś. Miś jest bardzo zajęty. Nie może na razie wyjść do dzieci, dlatego że ma mnóstwo obowiązków. Odgadniemy, co miś robi w domu. Nadstawiamy uszy i odgadujemy, co miś robi. A teraz odpowiedzi.
Te domowe sprzęty to pierwszy pracujący mikser. Drugi efekt dźwiękowy to toster, wyskakująca grzanka. Trzeci efekt dźwiękowy? Tak, to szczoteczka elektryczna. Cztery to suszarka do włosów. Następny to pralka. I ostatni dźwięk oczywiście to odkurzacz. Halo, misiu, wyjdź do nas. Czy jesteś gotowy? Halo, czy wszystko już zrobiłeś w swoim żółtym domku z czerwoną dachówką i niebieskim kominem? Tak, oczywiście, witajcie. Przepraszam, że tyle na mnie czekaliście. Przepraszam. Ale słyszeliście odgłosy. Tyle pracy miałem. Misiu, bo chciałam dzisiaj ciebie poprosić, żebyś nam powiedział, gdzie teraz stoisz. No jak to gdzie? Przed domem. Przed. Misiu, a gdzie teraz jesteś? Jestem za domem. Za. Misiu, a gdzie teraz jesteś? Jestem obok. Obok. Oj, misiu, uważaj. Czekajcie. Muszę sprawdzić, czy wszystko dobrze z kominem. Misiu, gdzie jesteś? Jestem na dachu. Uważaj, misiu, uważaj. Lepiej zejdź. Misiu, a gdzie teraz jesteś? Jestem w domu. Do widzenia. Do zobaczenia.
Do widzenia, dzieci.